Siostry i bracia w Chrystusie Panu, Pan Bóg nigdy nie milczy. Pan Bóg nie jest tym, który nie będzie w jakiejś chwili chciał nam powiedzieć swego słowa. Bóg ciągle, nieustannie wypowiada mnóstwo przeróżnych słów, które docierają w taki czy w inny sposób do ludzkich uszu i ludzkich serc. I tak to się przedziwnie składa. I wtedy, kiedy Jezus Chrystus chodził jako Bóg człowiek po ziemi i przez te wszystkie chwile istnienia tego świata, w którym ludzie słyszą ten głos od Pana Boga, iż ludzkie serce, kiedy usłyszy o sprawach Bożych, zawsze daje jakąś odpowiedź. Nie można nie przyjąć od jakiejś postawy, nie można zareagować wtedy, kiedy do naszych uszu i do naszego serca dochodzi słowo, które pochodzi od, od samego Pana Boga. To niemożliwe, by człowiek na słowa dotyczące Boga i Królestwa Bożego nie zareagował. Ale te reakcje mogą być przeróżne. Ludzkie serce może w bardzo różny sposób reagować na słowa Pana Boga. Można tak, jak wszyscy ci wielcy, których świętymi wręcz nazywamy, którzy doświadczyli od Boga poprzez Jego Słowo, poprzez doświadczenie Jego obecności tych wielkich, cudownych darów w swoim życiu, o których nam mówią karty Pisma Świętego. Bo usłyszawszy słowa Pana Boga, można później o Nim mówić tak chociażby, chociażby jak mówili apostołowie. Dla Słowa Bożego warto pracę rzucić. Dla Słowa Bożego warto zostawić rodzinę, dom i najbliższych. Dla Pana Boga i dla Słowa Bożego warto iść na cały świat, nie zważając na to, że nawet będzie się prześladowanym. Bo cóż to jest Słowo Pana Boga? Słowo Pana Boga to wielka prawda. Słowo Pana Boga to najpiękniejsze życie. Słowo Pana Boga to przecież to, któremu warto poświęcić całe swoje życie, całą duszę i całe serce. Można tak, jak chociażby ten ślepiec, który został uzdrowiony słowem Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Czymże jest Jezus Chrystus ze swoim słowem dla ciebie, ślepcze? A on pewnie, gdybyśmy mogli usłyszeć Jego słowa, to by wołał: Bóg i Boże Słowo to moje zdrowie.
Bóg i Boże Słowo to moje szczęście. Bóg i Boże Słowo to moje nowe życie, to moja nadzieja. Bóg i Jego Słowo to to, co pozwoliło mi na nowo zobaczyć ten piękny świat i odkryć w nim to, co wielkie i wspaniałe. Boże Słowo to to, któremu zawdzięczam to, co najpiękniejsze w swoim życiu. Można tak, jak owa kobieta pochwycona na ciężkim grzechu, której Jezus nie potępia i której mówi: idź i nie grzesz więcej. A gdybyśmy ją zapytali, to pewnie usłyszelibyśmy z jej ust słowa: Boże Słowo, Pan Bóg, to ktoś, kto ratuje z największej opresji. To ktoś, kto przywraca nadzieję w życie. To ktoś z życia, w którym już dookoła tylko ból, rozpacz i nic, co można by nazwać dobrym, czyni życie, które na nowo myśli o szczęściu, czyni życie, które na nowo ma swoją wartość i na nowo człowiek może odzyski, odzyskać siły. Tylko Pan Bóg tak potrafi dostrzec największe pragnienia ludzkiego serca. Tylko Bóg i Jego Słowo, wbrew wszystkim ludziom, którzy żyją dookoła, potrafi takim życie czynić, aby można było z nadzieją spoglądać w przyszłość. Bóg to moje szczęście, Bóg to moje nowe życie, Bóg to moja radość. Ale bracie i siostro, można też o Panu Bogu mówić zupełnie inne słowa. Można chociażby tak jak Piłat. Cóż to Boże Słowa? Boże Słowa pasują tylko wtedy, kiedy pomagają w rządzeniu. A kiedy nie pasują do tego, by układać się z wielkimi tego świata, no to, to kogoś takiego, kto przyszedł ze słowem Pana Boga, można zaliczyć w poczet przestępców. Słowa proroka, słowa z nieba, a cóż to jest? Na ziemi tylko się liczą ludzkie słowa. Na ziemi liczą, liczą się tylko ludzkie układy. Na ziemi liczy się tylko to, co można zyskać z dobrych znajomości, z wysoko postawionych znajomych, to, co można zyskać z władzy. A o Panu Bogu, a po co to się Panem Bogiem zajmować? I można jak Piłat mieć Słowo Boże tuż obok siebie. Można tak jak Piłat spoglądać Panu Bogu prosto w oblicze, a umyć ręce i powiedzieć: ja nie chcę mieć z tym nic wspólnego.
Można, bracie i siostro, tak jak chociażby żołnierze rzymscy, gdybyśmy pytali, czym dla was było to słowo, które głosił wielki prorok, Syn Boży Jezus Chrystus? A oni by powiedzieli, to słowa kogoś takiego, kogo ukrzyżowaliśmy. To słowa jednego ze złoczyńców. To słowa tak samo ważne, jak i wszystkich innych ludzi, jedne z wielu. Niekoniecznie pomagające człowiekowi, niekoniecznie będące tym, co jest pomocą dla ludzkiego serca. Bracie i siostro, przeróżne są te czyny i słowa ludzi, którzy usłyszą o Panu Bogu i Jego sprawach. A że tak jest i to jest do dnia dzisiejszego, to nie mamy najmniejszych wątpliwości. Bo również i dzisiaj Pan Bóg nie milczy. Dzisiaj również Pan Bóg wypowiada swoje słowa i woła do ludzkich serc. Woła chociażby przez to zaproszenie na te misje święte. Woła przez zaproszenie na przeróżne nabożeństwa. Woła przez księży katechetów, przez katechetki w szkołach podstawowych, w gimnazjach średnich. Woła Jezus Chrystus przez telewizję, którą oglądamy. Jakże często tam wśród tych różnych słów płyną również słowa mówiące o Panu Bogu. Woła Jezus Chrystus przez gazety, książki, przez radia. A my ludzie, słysząc te słowa o Panu Bogu, zawsze jakoś zareagujemy. Bo nie da się nie zareagować na Słowo Boże. Bo nie da się przejść obojętnie obok słów mówiących o Panu Bogu. Tutaj zawsze trzeba przyjąć jakąś postawę. A jakie są te postawy, doskonale wiemy. Zawsze będę chodzić do kościoła. Nie wyobrażam sobie niedzieli bez mszy świętej, odpowiadają ludzie na zaproszenie samego Pana Boga. Misje święte, niektórzy mówią, urlop jestem w stanie wziąć, by być na rekolekcjach i misjach świętych. Cóż po mojej pracy, która miałaby być bezładnym bieganiem, jeśli to moje życie Bogu miałoby nie być oddane. Zrezygnuję ze wszystkiego, by być w Kościele. Dla Pana Boga, dla Pana Boga jestem w stanie życie poświęcić. Panu Bogu oddam swoją rodzinę, swoich najbliższych, bo Bóg to szczęście, bo Bóg to mądrość.
Ale są i też tacy, którzy potrafią powiedzieć do kościoła, a po co? Moja noga tam więcej nie postanie. W kościele? W kościele to największe zło tego świata. W kościele nic dobrego nie usłyszysz, w kościele nic dobrego ci nie powiedzą. W kościele to przecież strata czasu. Bracie i siostro, przeróżne są te odpowiedzi. I jakże często w życiu tego samego człowieka potrafią się przeplatać i te najpiękniejsze, i te najbardziej oddane Panu Bogu, i te najwspanialsze, i te, o których kiedy ktoś szczerze patrzy w swoje sumienie, chciałby zapomnieć, bo bez mała czuje się jak ten Piotr, który zaparł się Jezusa, który odwrócił się do Niego plecami i który zapomniał o tym, jak wiele dobra od Boga otrzymał. Bracie i siostro, w tych naszych misjach świętych, w kolejnym ich dniu, po usłyszeniu już tylu różnych słów, które Bóg chciał nam tutaj przypomnieć, potrzeba nam popatrzeć to nasze życie, potrzeba nam znowu dostrzec, jak wyglądały te przeróżne nasze odpowiedzi na te zaproszenia Pana Boga. I czynimy to przez naszą modlitwę, ale w szczególny sposób czynimy to klękając przy kratkach konfesjonału. A czynimy to wszyscy jako ludzie ochrzczeni. Bracie i siostro, i trzeba nam wracać, tak jak zachęcał nas całkiem niedawno papież Franciszek, trzeba nam wracać do chwili swojego chrztu. Bo ja nie jestem taką samą osobą jak jedna z wielu w tym świecie. Ja nie jestem człowiekiem, który wziął się nie wiadomo skąd i nie wiadomo dokąd w tym życiu i w tym świecie ma zmierzać. Ale ja przez Chrzest Święty jestem kimś wyjątkowym w tym świecie. Wyjątkowym, bo jestem dzieckiem samego Pana Boga. Gdybym nie był człowiekiem ochrzczonym, myślałbym tylko o tym, co ziemskie i patrzył tylko na to, co ludzie mogą stworzyć. Ale ten wielki dar jest udziałem mojego serca. Jestem dzieckiem Bożym i mój wzrok ma sięgać dalej. Mój wzrok ma z tej ziemi sięgać aż do samego nieba. Moje życie ziemskie, choć tutaj tak mocno zakorzenione w to, co zwyczajne, szare, w to, co trudne, skomplikowane, co wymaga wysiłku i kropli potu, ale to wszystko mocą Chrztu Świętego złączone jest z moim Bogiem, który jest dawcą życia, Panem tego świata i jest w niebie.
Więc ten mój, to moje życie, te moje słowa, ta moja praca sięgają dużo dalej niż ten ziemski świat i ziemskie pojmowanie rzeczywistości. Jestem człowiekiem ochrzczonym, więc moje życie nie może wyglądać tak, jak życie ludzi, którzy nie mają Chrztu Świętego, bo moje życie ma być oddane Panu Bogu i ma sięgać dużo dalej i dużo wyżej i oparte ma być nie na tym, co ziemskie, ale na tym, co od Boga wychodzi i co do Boga prowadzi. A przyznacie, kochani, kiedy się tak patrzy na nas, jakże często my nie bierzemy tego pod uwagę, że jesteśmy ochrzczeni. A nawet, jakże często ostatnio słyszę, warto sobie postawić takie proste pytanie. I stawiał je również papież Franciszek. Powiedz człowieku, znasz datę swojego chrztu? Jesteś w stanie teraz powiedzieć, w jakim dniu, w jakim miesiącu, bo rok to pewnie troszkę łatwiej. Ale czy wiesz, w którym dniu i w którym miesiącu byłeś ochrzczony? O jakichś ważnych wydarzeniach z naszej rodziny pamiętamy. Mówi żona do męża, nie możesz nigdy zapomnieć rocznicy naszego ślubu. I dobrze by było, byś o tym pamiętał, bo to ważne wydarzenie. Co? Pyta się żona męża, zapomniałeś, kiedy się urodziło nasze dziecko? No nie wierzę. I tak często gdzieś zapisujemy i tak często przypominamy sobie jakieś daty ważne z naszego życia, jakże często rocznice świętujemy i dobrze. Ale czy nie powinniśmy nieustannie świętować dnia naszego Chrztu Świętego? Bracie i siostro, kim my byśmy byli, gdyby nie Chrzest Święty? O czym w życiu moglibyśmy myśleć, gdyby nie nasz Chrzest Święty? A prawdą niestety o nas jest to, że bardzo wielu z nas nie zna daty swojego chrztu. No to o tym, co najważniejsze, nie pamiętać? Przecież to najcenniejsza rzecz, jaką w życiu posiadam. Przyjaźń z Panem Bogiem. Chwila, kiedy moje życie z niebem zostało złączone. Chwila, kiedy mogę myśleć o życiu w wieczności nieba. Chwila, która pozwala mi myśleć o tym, że tam jest dla mnie mieszkanie przygotowane w niebie i kiedyś tam mam z Bogiem żyć i królować w wieczności. A to wszystko przez to, że jestem ochrzczony.
Jakże potrzeba nam sobie to przypomnieć i dziś to chcemy uczynić. Ale przypominając sobie ten wielki dar Pana Boga, dzisiaj chcemy wykonać kolejny krok. Jakie to życie było, doskonale wiemy. Ale dziś chcemy podjąć decyzję, najszczerzej w naszym sercu, jak tylko potrafimy, o to, czego chcemy na tę resztę dni naszego życia. Bo Pan Bóg, kiedy mówi do nas, pyta się o naszą przeszłość. Ale Pan Bóg, kiedy mówi swoje słowa do człowieka, to zawsze chce się zapytać, powiedz człowieku, a co będzie jutro w twoim życiu? A czego ty chcesz na jutro, na pojutrze, na te kolejne dni, które ci przyjdzie tutaj przeżywać? Człowieku, czego pragniesz? Życia z Bogiem? Życia w świetle Bożych przykazań? Życia pełnego modlitwy, życia pełnego ufności i starania się ze wszystkich swoich sił, aby te odpowiedzi na te słowa Pana Boga, które będą do ciebie płynąć przy różnych okazjach, były rzeczywiście pełnymi szacunku, pełnymi miłości, pełnymi oddania i gotowości służby samemu Panu Bogu. Jakie masz pragnienia na tę swoją przyszłość, ty, który jesteś ochrzczony, który przez te misyjne dni poznałeś znowu, jak wyglądało to twoje życie? A bracie i siostro, na te pytania odpowiedź może udzielić tylko nasze serce. Nikt inny za nas tej odpowiedzi nie da. Wasi księża nie odpowiedzą za was, czego wy pragniecie na swoją przyszłość. Wy nie odpowiecie za waszych duszpasterzy, czego oni chcą i czego pragną na te dalsze dni swojego życia. Mamusia nie odpowie za swoje dziecko, mąż nie odpowie za żonę, żona nie odpowie za męża. To pytanie Panu Bogu możemy udzielić tylko sami. I dziś chcemy przeżyć taką chwilę, aby powiedzieć Panu Bogu, czego my pragniemy na te dalsze dni swojego życia. Teraz, kochani, w chwili ciszy, jeśli ktoś ma możliwość, to można uklęknąć. Zechciejcie się zastanowić i pomyśleć, znając to swoje życie do dzisiaj, czego chcecie na resztę dni waszego życia?
Czy naprawdę życia w świetle słów Pana Boga? Czy naprawdę życia ludzi, którzy będą pamiętać, że są ochrzczeni i to wszystko, co się w ich życiu dzieje, ma ich do Boga zaprowadzić? Czy naprawdę życia z sercem, które pragnie kochać Boga ze wszystkich sił, z całego serca i z całej duszy? Powiedzcie to szczerze Panu Bogu. Nikt za was tego nie zrobi.